Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę. Dzisiaj na naszym stole oczywiście Parkside i w tym zestawie będzie zaciskarka do kołków metalowych
Oraz pozostałe akcesoria do GK z ostatnich zakupów w Kauflandzie. Zapraszamy!
Zapraszamy!
Dzisiaj mamy trzy pudełka. Szybki przegląd. Tak naprawdę każdy z nich w Kauflandzie kosztował 25 zł. Niezależnie od tego, co jest w środku.
I to nie jest śniadaniowe pudełko.
Tak, zaczniemy od...
Ślimaków tak zwanych.
Tak jest, mamy 150 sztuk PH2, tak opisano na opakowaniu. Tych takich tworzywowych, plastikowych, jak zwał, tak zwał, mamy naprawdę całą masę. Natomiast tutaj 150 sztuk metalowych czasami mogą się przydać. Szczerze, kupiony dla miecia i dlatego pokazany tylko jako dodatek.
No ślimak to ślimak, działa.
Tak jest. Jedna tylko uwaga, te pudełka nie pasują rozmiarowo do tych pudełek z mniejszymi akcesoriami. Nie wiem dlaczego. Dobra, to tym razem największe pudełko. Największe pudełko, w którym mamy dwa rozmiary kołków i to będzie
Szóstki i ósemki.
5 na 52 i 5 na 65.
No ale to są szóstki i ósemki grubościowo. Nie okłamuj widza.
No ale ja czytam, co jest napisane po chińsku na opakowaniu. Mój drogi, a to jest napisane wyraźnie 5 na 65 na 34, żeby nie było, i 5 na 52 na 21. Tak one są opisane oraz zaciskarka. Zaciskarka ma dość prosty mechanizm. Może weźmiemy sobie tego na tak zwaną próbę, zanim to zrobimy w terenie. Musimy lekko kołek wykręcić. Zaciskarka musi być odblokowana. Wtedy te dwa ramiona nam się tutaj składają. Wkładamy, naciskamy i ten kołek się rozpręża. To do tego, jak to wygląda w działaniu, za chwilę dojdziemy. Myślę, że rozwiązanie dla wielu z Was znane.
A jakość wykonania?
Jakość wykonania, no właśnie, bo to jest ciekawe, bo to jest Owim. I jeżeli chodzi o te części metalowe, to powiem Wam szczerze, że nie mam się za bardzo do czego przyczepić, natomiast jeżeli chodzi o te uchwyty, no to jest tak po prostu przeciętnie. Nie jest bardzo źle, ale też nie jest tak, żeby można było pochwalić, bo są nadlewki, niedolewki.
Po prostu są gumowe z plastikowej krowy.
O, tak, <laughs> gumowe z plastikowej krowy, dobra. Natomiast sama użyta blacha jest naprawdę dość gruba, pomalowana rozsądnie.
Nie ma się za bardzo do czego przyczepić. To był Owim. Co do tych poprzednich kołków, o których wcześniej mówiłem, to również był Owim. I w tym wypadku to jest nasze ostatnie pudełko i też podejrzewam, że jest to Owim. Tak jest. A ostatnie pudełko to jest po prostu pudełko z kołkami. Mamy tutaj cztery, moi drodzy, cztery rozmiary. 15 sztuk M5 na 52, 20 sztuk M5 na 37, 28 sztuk M4 na 38 i 32 sztuki M4 na 32. Cztery różne rozmiary, cztery różne długości. Tyle, moi drodzy. No, cena naprawdę rozsądna, bo to o tym już mówiłem. 25 zł za takie pudełko jest naprawdę ok. W tym GK my jakoś mega dużo nie robimy, więc to nam w sumie w zupełności wystarczy.
Ja zawodowo pracuję.
Tak, ale poza tym, kiedy ostatni raz robiłeś dla siebie GK, nie licząc działki?
W pracy non stop.
W pracy non-stop.
W domu mam żelbeton.
No, to podobnie jak ja.
No to co? Przechodzimy do testu.
Tak jest. Pokażemy wam, jak taki kołek tak naprawdę działa. Mamy nawiercone dwa otwory.
Ja je robiłem.
I to, co musicie wiedzieć przede wszystkim, to to, że one po zakupie są skręcone, więc musicie go nieco rozkręcić. Tylko tak, żeby wam nie wypadł, tak? Czyli tak, żeby ta śruba się tutaj na końcu nie schowała. I on ma tutaj dwa takie ząbki, żeby się nie obkręcać. Zaciskarka działa w ten sposób, jak mówiłem, wkładamy, zaciągamy, jest po temacie. Teraz zobaczycie najpierw, jak to wygląda od tyłu, a później zmienimy trochę pozycję, żebyście zobaczyli to z boku.
No i oczywiście wbijamy ząbki do końca, ale to zobaczycie jeszcze raz.
Teraz zobaczycie coś, czego normalnie nie widać, bo to się dzieje za ścianką.
Więc teraz zakładamy na ściągacz i ściskamy. Jak widać, piękna, ładna rozgwiazda.
Tak jest. A dlaczego się zdarzyło tak, jak się zdarzyło? Bo kołek jest za długi, ponieważ jest do dwóch warstw płyty.
Za długi.
No ale przynajmniej dobrze to pokazuje, jak to działa. My idziemy po krótszy, czyli po taki, jak powinien być. No dobra, montujemy drugi.
Luzujemy.
No normalnie byś tego tak nie zrobił przez ścianę.
No nie, no ale teraz właśnie widzicie, jak działa. Krótki jest. Nie wiem, czy będzie widać. Króciutki, odpowiedni do pojedynczego kartogipsu. Zaciskam.
Jak widzicie, macie piękne słoneczko wbite. Nie ruszę. Tak jest prawidłowo zaciśnięty kołek.
Dobrze, a teraz zrobimy to jeszcze raz.
Z boku.
Nie mów do mnie z boku.
No to co? Bierzemy teraz M4. Wciskamy. Dociskamy, żeby idealnie się zapięła. Ząbki się wgryzły. Zakładamy naszą zaciskarkę. I jak sami widzicie, jedną ręką wciągamy. I się zrobiło piękne słoneczko. Nie do ruszenia. Ten o, luźny, to jest nieprawidłowy. I macie dwa prawidłowe. I można teraz na tym coś zawiesić. Jak widzicie,
Szybciej ci chyba puszczą szczęki od imadła niż to.
naciskam i się nie wyrywa, więc sobie możecie zawiesić.
To idziemy do podsumowania.
No to Jacku, zacznij piękną wypowiedź.
75 zł za taki zestaw. Powiem wam szczerze, że patrząc na całość, <laughs> to te 25 zł za te kilka kołków z tą zaciskarką wydaje się śmieszną ceną.
Ja od razu przejdę do mocniejszego podsumowania. Zestaw dla majsterkowicza. 25 zł dużo nie kosztuje. Jeden napój wyskokowy sobie na weekend odpuszczacie, macie. I to jest zaciskarka do prawdziwego majsterkowania. Nie do robienia setki kołków dziennie, bo to już wtedy trzeba kupić profesjonalny sprzęt, dużo droższy. Ale do takiego, można powiedzieć, zwykłego majsterkowania, gdzie no nie non-stop wieszacie obrazy, telewizory, szafki, Bóg wie co, w karton gipsie. Naprawdę bardzo fajne rozwiązanie za śmieszne pieniądze.
No i warto mieć w domu, bo od czasu do czasu potrzeba coś gdzieś tam zrobić, więc
Zawsze możecie zabłysnąć, jak żona powie, powieś mi obrazek, a teraz powiesz, mam i wiem, jak to robić, bo sami widzieliście na filmie. Nie, żarty żartami, naprawdę bardzo fajny zestaw za naprawdę małe pieniądze, więc ja jestem na tak. Czekamy na wasze opinie, czy wy posiadacie.
tak jest. Poza tym, dla tych, którzy nie wiedzieli, jak te kołki działają, mamy nadzieję, że dowiedzieliście się dzisiaj czegoś nowego, a my
To było krótko i na temat, więc więcej tam nie było trzeba więcej pokazywać. A my oczywiście przypominamy, że widzimy się w każdy poniedziałek oraz piątek.
pozdrawiamy Was serdecznie i do zobaczyska wkrótce.
Cześć!